Dzień dobry, z tej strony Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie dwudziestego pierwszego wieku. Jesteśmy dziś na patrolu e, narodowym. Sprawdzamy infrastrukturę i ogólnie warunki wybrzeży, e, kurortów polskich nad Bałtykiem. Jesteśmy w Dźwirzynie. Proszę Państwa, Dźwirzyno w ogóle jestem tu chyba drugi raz w życiu, może trzeci, ale to jest w przeciągu paru miesięcy. I powiem, że w życiu nie wiedziałem, że coś takiego istnieje. A okazuje się, że istnieje. Jest to zagłębie turystyczne, duża baza hotelowa. Podejrzewam, że są to mafijne biznesy, bo cichutko sobie prosperują. I jest też, yy, prawda, baza sportowa, a my, i, i kulturalna, można robić koncerty. Właśnie jesteśmy na obiekcie, na amfiteatrze w tak zwanej miejscowości, o której nikt nie wie, że ona istnieje tak naprawdę, oprócz mieszkańców i tych turystów. Zobaczcie, piękna scena. Tu koncerty mogą być jakie tylko wymarzysz. No piękne, piękne, piękne obiekty. Ale no co, tam nawet nieposprzątane, jakiś pies narobił kupkę. Marnieje to, marnieje. A my, muzycy polscy, nie mamy gdzie grać. Czujemy się przez to wykluczeni z tego społeczeństwa. Dlatego musimy odzyskać Polskę dla Polaków i musimy walczyć. Sława Wielkiej Polsce. Na pochybel zdrajcom narodu polskiego. Cześć.
Polaku, spójrz, dokąd ty zmierzasz, gdzie twoja godność się poniewiera. Pragniesz być wolny, więc nie uciekaj. Znajdź sobie siłę, wracaj, nie zwlekaj. Hej Polko, powiedz, co cię tu czeka? Czy widzisz w sobie jeszcze człowieka? Pomyśl o sobie, bo czas ucieka. Znajdź sobie siłę, wracaj, nie zwlekaj. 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 Polska umiera. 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 Polska umiera.